To właśnie kwestia wycinki prowadzonej także w chrzanowskich lasach zdominowała dyskusję na sesji z zastępcą nadleśniczego z Nadleśnictwa Chrzanów. Radni nie kryli, że są zaniepokojeni tym, co widzą również w okolicznych lasach, bo jak mówili, znikają spore ich połacie.
To, co się obserwuje w ostatnim czasie, to naprawdę wzbudza takie poważne zaniepokojenie mieszkańców, myślę, że całej Polski, bo oglądałam mapę całej Polski, jak to wygląda. No, ta mapa jest przerażająco czerwona. Wygląda na to, że lasy państwowe postanowiły chyba wyciąć wszystko, co jest.
Przedstawicielka nadleśnictwa tłumaczyła, że wycinane są drzewa, które osiągnęły już wiek rębności i się zestarzały. Jak mówiła, na przykład w przypadku sosen, których w polskich lasach jest bardzo dużo, to z reguły okres, gdy drzewa mają po 100 lat. Wtedy zaczynają chorować i wymagają już wymiany. Nie kryła, że cięcia rozłożone są na lata, tak by w ostatecznym rozrachunku zachować lasy z odnowionym drzewostanem. Mapy z planowaną wycinką lasów w Polsce jej zdaniem nie odzwierciedlają rzeczywistości.
Te mapy, które Państwo oglądacie, to jest po prostu zwykła manipulacja. Po pierwsze. Po drugie, te mapy, które Państwo oglądacie, to są mapy wyciągnięte z planów urządzenia lasu, które nadleśnictwa realizują, a każdy plan ma ważność na 10 lat. W związku z tym cięcia, które Państwo tam obserwują, to są cięcia, które mamy wykonać w ciągu 10 lat. Bardzo często są to cięcia wykonywane rębniami częściowymi, których realizacja rozłożona jest na 30 bądź jeszcze więcej lat. W pierwszym etapie wycinane są tylko gniazda, wielkość poboru masy z tego drzewostanu to jest 30%. W związku z tym, tak jak powiedziałam, to jest po prostu zwykła manipulacja i nie odbywa się to w jednym roku, tylko tak jak mówię, w każdym nadleśnictwie ta wycinka rozłożona jest na czas 10 lat.
Padały też pytania, dlaczego wycinka prowadzona jest także w okresie lęgowym ptaków, czy przepisy tego nie zabraniają. Okazało się, że w tym przypadku nie.
Ta wycinka prowadzona jest również w okresie lęgowym ptaków, ale mamy tutaj jakby pewne zasady i warunki, które wcześniej muszą drzewostany spełnić, czy też my musimy dopełnić, żeby taka wycinka mogła się odbyć. Otóż przed każdą wycinką drzewostan jeszcze na rok przed planowaną wycinką jest prowadzona lustracja pod kątem zidentyfikowania czy też znalezienia drzew, które byłyby drzewami dziuplastymi lub też na ich koronach znajdowałyby się gniazda ptaków, które jakby gniazdują z roku na rok w tych samych miejscach. Takie drzewa oczywiście są zaznaczane i takie drzewa nie podlegają wycince. Natomiast przed samą wycinką, tuż przed wypisaniem zleceń, na miesiąc przed planowanym cięciem, leśniczy ma obowiązek przejść cały drzewostan. Wszystkie drzewa zaznaczone do wycinki musi przeglądnąć pod kątem takim, czy w danym drzewostanie, czy na danym drzewie, konkretnym drzewie, które idzie do wycinki, nie gniazdują ptaki lub też nie założyły gniazd ptaki, które wyprowadzają lęgi w dziuplach.
Radny Piotr Potocki przyznał, że będąc w lesie praktycznie co tydzień z przerażeniem obserwuje to, co się dzieje, bo niektóre miejsca po wycince są nie do poznania.
Czy te obszary, które zostały wycięte w ostatnich latach, dość spore, my to nazywamy teraz łąki, kiedy one zostaną zalesione i jak to się odbywa i czy cała ich powierzchnia zostanie uzupełniona.
Jak zapewniała Ewelina Boruń, zalesianie będzie prowadzone w 100% w stosunku do tego, co wycięto. Takie prace w chrzanowskim nadleśnictwie prowadzone są zazwyczaj w przeciągu 2 lat od wycinki. Radni zwracali także uwagę na to, by sprzątać tereny leśne po wycince, zwłaszcza ścieżki spacerowe i rowerowe, o czym wspomniała radna Alicja Bębenek oraz radny Roman Madejski. Ten ostatni pytał także, czy nadleśnictwo będzie partycypować w remontach dróg, po których jeżdżą ciężkie auta wywożące ścięte drzewa. Ponadto apelował o remont leśnej drogi, z której na Kątach korzystają mieszkańcy.
Jest też taki odcinek tutaj na osiedlu Kąty, ja tam już tyle razy to sygnalizowałem, pisałem pisma. Jest taki odcinek od zachodniej obwodnicy w stronę ulicy Ligęzów, odcinek około 100 metrów, gdzie należy do was i prosimy się o w jakimś stopniu wyremontowanie tego odcinka. Jest tam bardzo dużo dziur.
Jak się okazało, nadleśnictwo takiego remontu przeprowadzić nie zamierza, bo droga nie jest mu potrzebna do prowadzenia gospodarki leśnej. Z kolei radni z Kościelca Tomasz Brożek i Ryszard Leśniak pytali o możliwość wycięcia części drzew, które stoją w bezpośrednim sąsiedztwie domów i w razie wichury mogą grozić ich uszkodzeniem.
Czy nie można po prostu przeprowadzić takiego metodycznego tutaj działania w tym bezpośredniej bliskości? To ja mówię, nie chodzi o wycinanie całego lasu, tylko bo szkoda by było, bo jest bardzo piękny i tam też służy mieszkańcom też jako taki swego rodzaju duży park naturalny.
Wycinka w tamtym rejonie nie jest planowana, natomiast może powstać pas zaporowy.
Pan leśniczy tutaj postara się posadzić pas krzewów, następnie pas niskich drzew, tak żeby w sposób bezpieczny można było zbudować tą strefę przejściową i mieszkańcy mogli się tych domów sąsiednich bezpośrednio, mogli się bezpiecznie czuć.
Dyskusja trwała ponad 2 godziny i zapewne nie wyczerpała tematu. Przedstawicielka nadleśnictwa zapewniała jednak, że w razie jakichkolwiek pytań czy wątpliwości zawsze można ponownie się spotkać.